Frytownica beztłuszczowa Raven E F N zero zero osiem to kolejny produkt na kanale marki Raven, który chciałbym Wam dzisiaj przedstawić. Cześć, z tej strony Jakub Barański i witam Was w kolejnym materiale. W dzisiejszym odcinku omówię Wam tą oto frytownicę beztłuszczową marki Raven oraz pokażę Wam, jak w prosty sposób przyrządzić bardzo smaczne i proste pałki z kurczaka z frytkami. No to co? Zaczynamy! Frytownica beztłuszczowa marki Raven oferuje nam tutaj zakres temperatur od osiemdziesięciu do dwustu stopni. Mamy tutaj wbudowany timer, który możemy ustawić aż do sześćdziesięciu minut, a moc znamionowa tego urządzenia to tysiąc osiemset watów. W zestawie z urządzeniem oprócz samej frytownicy beztłuszczowej otrzymujemy również tackę ociekową, separator, za pomocą którego będziemy mogli podzielić komorę pieczenia i o tym powiem Wam za chwilę, oraz instrukcję obsługi. Warto pomyśleć o jednym dodatkowym akcesorium, a mianowicie o wkładach do frytownicy marki Hillman model E A F N zero zero jeden, które pomagają w utrzymaniu czystości tego oto urządzenia. Sterowanie tego urządzenia odbywa się za pomocą dotykowego panelu, który jest bardzo przejrzysty, czytelny, minimalistyczny. Obsługa tego urządzenia jest naprawdę prosta. Na początku tego materiału wspomniałem Wam o jednym akcesorium, a mianowicie o separatorze. I ten separator znajduje się tutaj w komorze pieczenia, ponieważ możemy za jego pomocą podzielić na dwie niezależne strefy całą komorę pieczenia. Wynosi ona pojemność tej komory, wynosi ona dziesięć litrów i możemy podzielić na pół, będziemy mieli wtedy dwa razy pięć litrów. Możemy podzielić na jedną komorę, która będzie miała trzy litry, druga będzie miała siedem, albo na przykład cztery litry i sześć litrów. Jeden detal, który wyróżnia tą frytownicę beztłuszczową marki Raven na tle innych, to jest z przodu tutaj mamy okienko, za pomocą którego możemy podglądać i sprawdzać proces przygotowywania naszej potrawy. W środku oczywiście również znajduje się światło, które nam podświetla komorę pieczenia. Frytownica beztłuszczowa do przygotowywania dań wykorzystuje obieg gorącego powietrza. Możemy tutaj bez problemu przyrządzić frytki albo na przykład kawałki kurczaka, które za chwilę przyrządzimy, które będą z zewnątrz będą fajnie chrupiące, natomiast w środku będą dalej kruche i soczyste. Możemy również przygotowywać tutaj krewetki, a nawet jajka. Ja osobiście uważam, że takie urządzenie jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ponieważ możemy w nim ugotować coś od zera, ale możemy również skorzystać z tego urządzenia do odgrzania naszej już wcześniej przygotowanej potrawy, kiedy na przykład nie mamy czasu. I z pewnością to urządzenie może zastąpić na przykład mikrofalę czy piekarnik w naszym domu. Warto zwrócić uwagę na to, że frytownica beztłuszczowa, jak sama nazwa wskazuje, jest beztłuszczowa, więc nie musimy używać tłuszczu do przygotowywania naszych dań, bądź możemy dodać naprawdę małą ilość. Jeśli ktoś lubi frytki, tak jak ja, no to frytki z takiej frytownicy beztłuszczowej na pewno będą zdrowsze, ponieważ będą zawierały mniej tłuszczu niż takie frytki, które będą przyrządzane na głębokim tłuszczu, więc z pewnością dania z tego urządzenia są na pewno zdrowsze. Obsługa frytownicy beztłuszczowej marki Raven jest naprawdę bardzo prosta. Sterujemy ją za pomocą dotykowego panelu, włączamy ją i po lewej stronie od razu to, co nam się ukazuje, to mamy tutaj timer, za pomocą którego ustalamy czas pieczenia i możemy regulować go w zakresie od zera do sześćdziesięciu minut. Dalej mamy włącznik, który już nacisnąłem wcześniej, więc nie będę ponownie go wciskał, bo teraz bym wyłączył nasze urządzenie. Kolejna rzecz, ikonka od wyciszania dźwięków. Jeżeli ktoś nie lubi piszczącego dźwięku buzzera, może go po prostu wyłączyć i w tym momencie nie mamy żadnych dodatkowych dźwięków. Kolejna ikona, za jej pomocą mamy tutaj tak zwane przypomnienie o mieszaniu i po, w połowie ustalonego czasu pieczenia urządzenie zapisze nam i przypomni o tym, żeby przemieszać naszą potrawę, która znajduje się w komorze pieczenia. Następną funkcję, którą mamy tutaj do wyboru, to jest jeden plus dwa. Jest to nic innego jak przycisk dopasowania ustawień czasu pomiędzy komorami. Jak to działa? Wyobraźmy sobie, że w jednej komorze mamy kurczaka, który będzie się piekł czterdzieści minut, a w drugiej będą frytki, które będą się piekły tylko dwadzieścia minut. Za pomocą tej funkcji najpierw wrzucamy naszego kurczaka na czterdzieści minut, a kiedy zostanie dwadzieścia minut do upieczenia tego kurczaka, urządzenie nam zapiszczy, żeby do pierwszej komory wsypać frytki na pozostałe dwadzieścia minut i dzięki temu oba składniki naszego dania na koniec będą gotowe w tym samym czasie. Dalej mamy klawisz play pauzy, czyli nic innego jak uruchamianie bądź zatrzymywanie pieczenia. Z prawej strony kolejne ikonki, które tutaj są, jest to nic innego jak regulacja temperatury pieczenia. Następnie za pomocą klawisza jeden oraz dwa wybieramy, którą komorą chcemy sterować. Za pomocą klawisza M wybieramy jeden z ośmiu predefiniowanych, gotowych, automatycznych programów do pieczenia i mamy tutaj frytki, ryby, jajka, kurczaka, krewetki, steki, skrzydełka oraz warzywa. Omówiłem Wam już wszystkie funkcje tej frytownicy beztłuszczowej. Z pewnością zauważyliście, że jest to naprawdę proste urządzenie. To, co przykuło moją uwagę, to to, że ten panel jest bardzo minimalistyczny, ładny, czytelny, ma ładne białe podświetlenie, a samo urządzenie w mojej ocenie prezentuje się bardzo dobrze. No dobrze, to skoro mam już omówione funkcje tego urządzenia, no to nie pozostaje mi nic innego, jak wyciągnąć składniki z lodówki i pokazać Wam, w jaki sposób możemy przyrządzić bardzo prosto pałki z kurczaka oraz frytki do tego. Ja myślę, że to jest takie połączenie, które dobrze smakuje.
To, co będę chciał przyrządzić w tej frytownicy beztłuszczowej w dzisiejszym materiale, to przepis, który jest naprawdę prosty. Mamy tutaj dwa główne składniki. Frytki, w moim przypadku to będą mrożone i gotowe frytki, no bo chcemy dość szybko przyrządzić danie. Na przykład, nie wiem, to jest super rozwiązanie, kiedy wpadają do nas znajomi i nie mamy czasu na wielkie gotowanie, to jeśli mamy jakieś zapasy w zamrażalniku albo wyskoczymy do sklepu po szybkie zakupy, to jesteśmy w stanie przyrządzić naprawdę fajne danie, które na pewno każdemu będzie smakować. Potrzebujemy frytki, do tego pałki z kurczaka. Ja dzisiaj przyrządzę tylko cztery. I teraz pozostaje nic innego jak dodać przyprawy. W moim przypadku to będzie standardowo oczywiście sól, pieprz. Do pałek z kurczaka ja bardzo lubię majeranek, paprykę słodką, paprykę wędzoną i w sumie to może być tyle. Jak ktoś lubi, może dodać również czosnek, miód, w zależności jaki smak chce uzyskać. Pamiętajcie, że ja już to Wam we wcześniejszych odcinkach też wspominałem, że wszystkie przepisy, które podaję, możemy po prostu dopasować do własnych preferencji, a kucharza ogranicza jedyne co, to tylko i wyłącznie jego własna wyobraźnia. Na początek wyciągamy kurczaka, oczyszczamy go, osuszamy w ręcznik papierowy. W miseczce możemy wymieszać wszystkie przyprawy, jakie tylko chcemy. W moim przypadku jeszcze raz powtórzę: sól, pieprz, majeranek, papryka słodka, papryka wędzona. Jak ktoś chce bardziej ostrą, może dodać paprykę chili. Pałki z kurczaka obtaczamy w miksie tych przypraw. Możemy delikatnie spryskać oliwą. No i właściwie to tyle. Obtoczone pałki z kurczaka wrzucamy do frytownicy na, najpierw na dwadzieścia minut i sto osiemdziesiąt stopni, następnie obniżamy temperaturę do stu siedemdziesięciu pięciu i jeszcze pieczemy przez piętnaście minut. Oczywiście te czasy są przybliżone, bo to wszystko zależy od wielkości naszych kawałków kurczaka. W międzyczasie, w zależności od tego, jakie mamy frytki, na ostatnie piętnaście minut pieczenia do drugiej komory wrzucamy frytki. I idealnie w tym samym momencie skończą nam się przyrządzać i frytki, i mięso, i nie pozostaje nic innego jak wyłożyć to na talerz, polać keczupem, ładnie udekorować i mamy gotowe danie. Nie pozostaje mi nic innego jak życzyć Wam smacznego. Mam nadzieję, że coś podobnego będziecie chcieli przyrządzić w swoich domach. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego urządzenia, to zapraszam Was do sekcji komentarzy. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale na kanale marki Raven. Trzymajcie się, hej!